Lepiej, aby to kobieta była szczyptę bardziej zaangażowana w ciebie niż odwrotnie. I to nie oznacza, że ty masz być niezaangażowany, że ty masz mieć ją gdzieś. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, aby ona była szczyptę bardziej zaangażowana w ciebie. Już tłumaczę Wam dlaczego. Mój drogi, jeżeli ona będzie bardziej zaangażowana w ciebie, ty będziesz skupiony mocno na sobie, ale jednocześnie oczywiście będziesz jej wiele dawał w tej relacji, to nie spowoduje, że ty ją nagle zostawisz. To, że ona częściej myśli o tobie, to, że ona częściej chce się widywać, częściej pisze, częściej dzwoni, częściej mówi o uczuciach, to nie spowoduje, że ty ją zostawisz. Z drugiej strony, jeżeli jest odwrotnie, przez dłuższy czas kobieta zacznie siłą rzeczy mieć wątpliwości, czy to jest relacja dla mnie, czy to jest facet dla mnie, może powinnam sobie znaleźć kogoś lepszego, czy na pewno nie jestem w stanie znaleźć sobie kogoś lepszego i tak dalej, i tak dalej. Kobiety podświadomie szukają mężczyzn starszych, silniejszych, wyższych, bardziej ogarniętych życiowo, bardziej odpornych psychicznie, takich, którzy lepiej zarabiają, mają więcej mądrości życiowej. Możecie się z tym nie zgadzać, ale takie mamy fakty. Spójrzcie na większość relacji i zadajcie sobie proste pytanie. Jak to wygląda właśnie w tych relacjach od środka, jeżeli chodzi o te aspekty, a będziecie mieli odpowiedź. Więc przemyślcie te słowa, a jeżeli chcecie, abym wsparł Was kompleksowo w relacjach, napiszcie do mnie maila. Pozdrawiam.